22. i 23. edycja Międzynarodowego Festiwalu SATYRBLUES przeszła do historii. W Tarnobrzeskim Domu Kultury królował blues, rock, jazz, a dopełnieniem tego wszystkiego były dzieła znakomitych rysowników i karykaturzystów. SATYRBLUES od dwóch dekad pokazuje to, co unikatowe w artystycznym świecie. To na ten festiwal zjeżdżają światowej klasy muzycy, uznani twórcy rysunku, karykatury i fotografii. W tym roku organizatorzy zaserwowali publiczności wyjątkową dwudniową, muzyczno-satyryczną ucztę.
Chcemy nadrobić jeden rok covidowy, czyli 2020, który straciliśmy tutaj w edycji. No i żeby zachować ciągłość historyczną, dlatego postanowiliśmy zrobić edycję dwudniową. Z tego sobota jest edycją zagraniczną, a niedziela polską. Staramy się zachować nie tylko tą ciągłość historyczną, ale i tą ofertę, która będzie jakby różnorodnie adresowana do naszych odbiorców. Żeby ta polska nasza rzeczywistość też była w symbiozie z tymi artystami, no, którzy są mistrzami.
Pierwszy, zagraniczny dzień koncertów rozpoczął czeski dynamit Electric Lady, czyli Teresa Reis, wokalistka, gitarzystka, której muzyka scala epokę Hendrixa ze światem Lenny'ego Kravitza. Po wielu latach starań na tegorocznym Satyrbluesie pojawił się amerykański gitarzysta Scott Henderson. Muzykowi na scenie towarzyszyli goście specjalni, polska gitarzystka Lina Mastalska oraz polsko-amerykańska wokalistka Ewa Nowel.
Kiedy on się pierwszy raz pojawił w Polsce swoją formacją Tribal Tech, no to było takie wydarzenie dla ludzi, jak, nie wiem, przyjazd Milesa Davisa do sali kongresowej. Scott Henderson jest w środowisku ludzi słuchających muzyki fusion no, traktowany jak taki bóg jazzu. No, on wytycza nowe kierunki, każda jego płyta jest pewnym progresem. Więc 22 lata mu się utrwalałem wizerunkowo. Rysowałem dla niego, jeździłem na wszystkie koncerty w Polsce, jakie się odbywały.
Pierwszy, zagraniczny dzień muzycznej uczty zamknął koncert holenderskiej kapeli Leif de Leo Band, najlepszego europejskiego zespołu bluesowego w 2015 roku, będącego odpowiednikiem The Allman Brothers. Dzień Polski rozpoczął człowiek orkiestra Piotr Restecki, dobra dusza satyr bluesa, wirtuoz fingerpicking. W repertuarze adresowanym do każdego konesera, który szuka w muzyce wrażliwości, wystąpił duet. Zjawiskowa, czołowa wokalistka bluesowa Natalia Kwiatkowska i pianista Jacek Prokopowicz.
Po prostu cię kocham. Te dwa proste słowa każdego ranka powtórzę od nowa. Po prostu cię kocham. Te dwa proste słowa każdego ranka powtórzę od nowa.
Finał należał do wirtuoza harmonijki Sławka Wierzcholskiego i nocnej zmiany bluesa.
Sławek Wierzcholski zaczynał razem z nami Satyrblues, więc jakby jubileusz jest podwójny, bo w tym roku obchodzi 40-lecie swojej pracy twórczej i 20-lecie, no 21 lat dokładnie minęło, od kiedy się pojawił tutaj na scenie Satyr Bluesa, ale wykluczając ten rok covidowy, możemy mówić, że 20-lecie obchodzi tutaj na tej scenie.
Wiele raz i machać ręką na cały świat. Tak kombinuję. Choć dobrze wiem, że jechać muszę, czy chcę, czy nie. Więc choć szlak trafia mnie, wyjeżdża 6:02.
Tegoroczną imprezę tradycyjnie ozdabiały dzieła wybitnych artystów, plastyków, rysowników i karykaturzystów. Muzyczne karykatury Bartłomieja Belniaka, który od wielu lat tworzy artystyczne podobizny występujących na Satyrbluesie wykonawców, rysunki ilustratora i satyryka Pawła Kuczyńskiego oraz satyryczne ujęcie poezji, czyli wierszydła straszydła Dariusza Łabęckiego, wiceprezesa Stowarzyszenia Polskich Artystów Karykatury.
Wierszydła Straszydła to jest satyryczny bestiariusz, którego bohaterami są postaci z mitologii głównie słowiańskiej. To jest książka złożona z 55 wierszy. Autorką tekstów jest moja córka, Sylwia Łabęcka-Słaboszewska. Postaci z wierszydeł straszydeł, z tych 55 wierszy, wybrane postaci zostały zaadoptowane pod Satyrbluesa. Tutaj mamy za panią właśnie bardzo fajny plakat, gdzie tak się spodobała zresztą Wiktorowi, który jak wiemy jest organizatorem i pomysłodawcą Satyrbluesa, że z tego motywu skorzystał i zrobił jeszcze etykiety na piwo i seria limitowana super i na zaproszenia.
Na festiwalu obecny był także Wojciech Birek, twórca, badacz i autor komiksów, oczywiście wraz ze swoimi dziełami.
To jest taka retrospektywa i to bardzo wybiórcza starych komiksów. To są komiksy publikowane w czasopismach, to są komiksy publikowane w magazynach komiksowych. Rzeczy zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, robione w technikach i analogowych, i w cyfrowych. To były jakieś pierwsze epoki cyfrowe, teraz jesteśmy dużo dalej. No i myślę, że z tych fragmentów można tylko zobaczyć, jak bardzo jestem, jakby to powiedzieć, vintage'owym twórcą.
Przez wszystkie lata tarnobrzeski Satyrblues wypracował unikatową formułę, stając się rozpoznawalnym, szanowanym i chętnie odwiedzanym, na który przyjeżdżają ludzie z całej Polski i nie tylko. I tym razem dopisali.
Niesamowite wrażenia. No, tego typu impreza powtarzana już 22 i 23 raz. To numer jeden dla mnie w Tarnobrzegu, jeśli chodzi o muzyczne wydarzenia. Program tegoroczny został bardzo ciekawie ułożony. Jako firma jesteśmy tutaj sponsorem już od wielu, wielu lat. No ale też powiem tak, no w życiu trzeba posłuchać różnych dźwięków tego świata. I to są właśnie takie dźwięki.
To jest zawsze odrobina kultury, tak? Małomiasteczkowość, a daje możliwości poznania super ludzi, bardzo zdolnych. Zresztą no, my ich znamy, bo jesteśmy co roku, także jesteśmy tu dla nich. No ale to integruje, to pozwala na szczyptę tego, o czym my niestety zapominamy w dobie dzisiejszych lat i no to jest cudowne, tak? No, chwila dla nas.
My jesteśmy szczęśliwi w ogóle, że coś takiego jest u nas w mieście. Jesteśmy stałymi bywalcami. W ogóle świetna impreza i taka Taka aura tej muzyki, można tak nachłonąć, tak się naładować energią, że no, czysty, pozytywny reset mózgowy.
Bardzo mi się podoba to, co jest do tej pory pokazane na Satyrbluesie. Wcześniej nie uczestniczyłem z różnych powodów, jakoś się tak nie złożyło, żeby być, nie? A jakoś w tym roku tak się ładnie złożyło, że też trochę sponsorujemy jako firma, więc chętnie tu przybyłem i bardzo jestem zadowolony. Super pomysł, lepszego nie znalazłem, nie widziałem nigdzie, nie słyszałem o czymś takim. Poza tym to wszystko, co tu widziałem, te karykatury, wszystko pięknie zrobione, wszystko ładnie zrobione i zorganizowane przede wszystkim.